Hej, witam wszystkich imperialistów, tutaj Lookas w kolejnym odcinku naszej gry jako Polska na poziomie Very Hard i celem tej serii jest podbicie świata na tym właśnie poziomie. Dodatkowo przypominam, jeżeli macie jakieś pytania, chcecie, żeby wam wytłumaczyć techniki tutaj, które stosuję w tej grze jakoś dokładniej, albo macie po prostu problemy we własnych kampaniach, zawsze możecie mnie zapytać w komentarzach poniżej. Dodatkowo tak sobie pomyślałem, że w sumie fajnie by było, jakbyście też tak spróbowali sobie Polską pograć i spróbować podbić świat. No jestem ciekaw po prostu, jakby wam poszło. Screeny z waszych podejść, które byście mogli sobie robić, możecie umieszczać zarówno na Discordzie, do którego was serdecznie zapraszam. Link macie odświeżony na głównej stronie u mnie na kanale, ewentualnie w każdym opisie mojego filmiku już bodajże od 2 lat. Chyba teraz też wkleiłem już odświeżony link zapraszający. Możecie też dołączyć do naszej grupy na Facebooku i tam też po prostu umieszczać screeny, informacje, jak wam po prostu idzie. Nie musi być to zakończone podejście, może być to jakieś podejście, które sobie po prostu gracie i po prostu pokazujecie, jak wam to idzie. Więc serdecznie was do tego zapraszam, żeby tutaj jakoś tam ożywić tego Discorda oraz grupę na Facebooku. Co do dzisiejszego odcinka. No tutaj w zasadzie powiem szczerze, że nie wiem, nie jestem pewien, czy nie zaatakuję Imperium Osmańskiego, ale tutaj poczekam i zobaczę, czy będę w stanie zawrzeć sojusz z Kwarakunjul. Co prawda Kwarakunjul ma trusa z Imperium Osmańskim do 1514, ale naprawdę żaden z moich obecnych sojuszników, czyli Czechy, Brandenburgia, Moskwa, nie chcą dołączyć do mojej wojny przeciwko Osmanowi. Każdy jakoś bardzo go lubi. Nie wiem czemu. To jest po prostu jakaś masakra. Bardzo niefortunnie mi się tutaj dobrali rywale, zwłaszcza Moskwy. No ale cóż ja na to poradzę. Dlatego w tym odcinku przez te najbliższe 9 lat to raczej skupię się dalej na spłaceniu kolejnych pożyczek, których nam już zostało dość niedużo, 1200 golda, więc praktycznie 2000 już za nami, jak widzicie, są spłacone. Korzystałem tutaj właściwie głównie z tej funkcji proszenia burgersów o burgerów, jak ja na nich mówię, pieniędzy i to pozwala po prostu mi spłacać pożyczki. Dodatkowo też no, zarabiamy naprawdę dużo przy włączonej armii, zauważcie. Mamy włączoną armię, więc nawet dość sporo zarabiamy. Nie mamy już reparacji wojennych od Imperium Osmańskiego, głównie zarabiamy na handlu bałtyckim oraz na naszej kopalni złota. W sumie handel bałtycki będziemy za chwilę jeszcze poprawiali. Na ten moment mam tylko i wyłącznie burgery rozdane w Gdańsku, ponieważ mam za duży influence tej grupy w swoim po prostu państwie, ale wraz z wzrostem naszego państwa będziemy tutaj wzmacniali po prostu ich obecność nad Bałtykiem. Ewentualnie zastanawiałem się, czy po prostu nie zabrać z mniej ważnych prowincji burgersów i po prostu dołączenia ich tutaj, więc to sobie akurat jeszcze sam zobaczę, policzę.
Jesteśmy też na etapie zmniejszenia autonomii, która ma niestety dość spory wpływ na trade power w tymże regionie. Na szczęście tutaj odkąd daliśmy burgersów, no to już wtedy autonomia nie ma wpływu na ten trade power i to jest jeden ze lepszych sposobów na wzmocnienie tutaj tego naszego handlu w danym regionie. Potem będziemy budowali porty, żeby były tutaj większe, przynajmniej na drugim poziomie i dwa na trzecim, chociaż trójkę na pewno jedną walimy w Konstantynopolu, <laughs> ponieważ Konstantynopol mimo tych wszystkich kar, które tam zgarniamy za handel i umieszczenie tam kupca na zbieraniu, to tam zbierają po prostu 2,37 golda, to jest w takim wpływ. To nie jest duży income na Polskę. W tym roku powinno być tu już około 15 golda, pod warunkiem oczywiście, że macie zajęty cały szwedzki handel oraz podbitą Moskwę, co w normalnym podejściu, do czego w normalnym podejściu bym dążył jak najszybciej. Jakby co, bo na pewno zaraz multum osób mi napisze, dlaczego nie trenujesz swojego wojska, skoro jest włączona full maintenance i po prostu opłacasz, a nie trenujesz, ponieważ trenuję, nie trenuję, ponieważ tłumię bunty w moim kraju, żebym nie musiał ich po prostu tłumić. No zobaczcie sobie, jak to wygląda. Rozdałem też dużo tutaj kultur na ten moment. Pruską, nigdy nie pamiętam, jaka to zmiana kultury, nieważne, słowacką i Turkish, czyli turecką kulturę zrobiłem u nas akceptowalną. Dzięki czemu mamy dość to znośnie u nas wszystko wygląda i po prostu tutaj stosuję taką sztuczkę z przekoksonym Rebel Suppression chyba, które doszło w Darmie, o ile dobrze pamiętam. Po prostu na cały kraj jedną armię się daje, <laughs> ustawia i po prostu zobaczcie, jak bardzo tutaj to poprawia nastawienie w prowincjach. To jest po prostu przekoksana mechanika i trochę taka nieuczciwa w stosunku do osób, które nie mają tego dodatku. Muszę też już dążyć do po prostu zwiększenia limitu mojego wojska. Pamiętajcie, że po prostu na każdej grze AI patrzy na to, jaką armię macie zrekrutowaną oraz ile macie też ogólnie całego manpowera. Więc im bliżej zbliżacie się kapa, już go prawie miałem przed chwilą, no to muszę tutaj dorekrutować. Najtaniej będzie mi utrzymać gdzieś tam tą armię po prostu złożoną z samej piechoty. Będzie to armia, która praktycznie nie będzie w ogóle brała przez długi okres czasu udziału w żadnej bitwie, wojnie i tak dalej, i tak dalej. Ona ma po prostu robić nam liczby. No i niestety stało się, wreszcie umarł mi mój władca. Nie wiem, ile miał lat, chyba już z ponad 80 tak naprawdę, bo dawno na niego nie zwracałem uwagi. Naszym obecnym władcą jest Rayvergen pierwszy Gryf. No i widzimy, jest on też władcą 666 National Unrest minus 2 nam dający. Nie mamy następcy w kraju i w sumie grozi nam unia personalna i wojna domowa pomiędzy <laughs> Pomorzem i Danią. Znaczy wojna o mój tron pomiędzy Pomorzem i Danią. Swoją drogą, nie wiem, gdzie jest Pomorze.
What the fuck? Widziałem też bardzo często, a propos unii personalnych, pytacie się mnie, jak one działają, jak je spowodować, na czym polega to moje zarządzanie uniami personalnymi i tak dalej, i tak dalej. W sumie muszę wam zrobić na ten temat poradnik taki 15 do 20 minutowy, ponieważ jest to dość skomplikowana mechanika i wam po prostu wytłumaczę na konsoli, na czym to polega. I nie zauważyłem tego, że chyba już miała miejsce protestancka reformacja, tutaj się nam odpaliła. I pierwszy kraj, no to tutaj mamy w Lindenburgu, mamy też centrum w Holandii, a trzeciego totalnie nie widzę, więc możliwe, że jeszcze ten kraj się nam nie pojawił. No to oznacza pewne problemy dla mnie. Doszło do bardzo długo wyczekiwanej przeze mnie wojny. Mameluk, Jemen, Horus and Akkunul. Oznacza to, że całe wojska osmańskie znajdą się po tej stronie po prostu morza. Co oznacza, że możemy zająć cały ten obszar dla siebie, plus późniejszego jakiegoś Wargola. Niestety tutaj mają tą stolicę i to jest problem, że jest nie po tej stronie, ale to oznacza, że w tym odcinku zobaczycie kolejną wojnę z Osmanem. Przystępujemy do wojny z Imperium Osmańskim. Nasze wojska są już tutaj rozstawione. Naszym pierwszym celem będzie zdobycie Edirne i zabezpieczenie tutaj tego przejścia całego pomiędzy mną a Imperium Osmańskim. Osman raczej będzie próbował się tędy przedostawać, ewentualnie może kiedyś pójdzie przez stepy. No ale to zobaczymy, jak to wygląda. Co prawda tracę co miesiąc, utrzymując tak dużą armię, mam bardzo dużo armat niestety w moich armiach. No ale cóż, nic na to nie poradzę. <laughs> Będziemy musieli zaatakować, przejmować te forty, więc naprawdę mam tutaj dużo roboty. Widziałem, że większość tutaj przed chwilą minęła gdzieś duża część taka armii osmańskiej, więc powinna być już gdzieś tutaj. Widzę, że się w Mameluka ładnie wbijają. No i jakoś powinniśmy dać temu radę. Mam nadzieję, że tutaj będą mieli problemy z podbijaniem jego fortów. Wojnę wypowiadamy o Edirne, tak naprawdę. Najlepsze byłoby to Casus Belli dla nas, Holy War Casus Belli, ale jest mała szansa, że wygramy jakieś bitwy z Imperium Osmańskim. Raczej będę chciał ich uniknąć, więc po prostu pójdziemy tym normalnym Casus Belli po podbicie prowincji. Widzicie też, bardzo dużo claimów ma tutaj zrobione... Boże, Mołdawia ma bardzo dużo claimów zrobionych. Możliwe, że też je wykorzystamy w tej wojnie. No ale to dopiero potem. Zaczynamy atakować. Tutaj wojska wysyłamy na wszystkie forty. Niestety są włączone, więc w żaden sposób ciekawy tego niestety nie przyspieszę wam. Od razu ostrzelajmy te forty. No i progres leci nam całkiem nieźle. Nie wiem, czy już wspominałem o tym, ale tutaj będzie nam dowodził teraz łyżka. Właściwie to łyżka będzie gdzieś tutaj zaraz na wsparciu, patrzcie, 6 do Fire'a. Cieszyłbym się aż, znaczy 5 do Fire'a. Cieszyłbym się z tej statystyki. Oczywiście po 1700 roku. No teraz to nie jest za dobra statystyka dla nas. Mamy też STS 2000 YouTube.
który dowodzi tutaj na północy. Nie, tutaj go dałem do dowodzenia, żeby mieć jak największy siege tutaj. I w zasadzie jednego sobie dowódcę cofnę, znaczy jeden regiment sobie cofnę i przydzielę tutaj innego generała do nas. My zajmując tutaj fort w Edirne spowodujemy, że cała armia osmańska zostanie w teorii tutaj odcięta, no chyba że będą mieli tędy przejście, chociaż tutaj Imereti może ich całkiem fajnie blokować. Zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra, fort w Edirne zdobyty, jest to dla mnie bardzo dobra informacja. No i tak się zastanawiam, czy wycofywać stąd wojska, czy może przesłać je tutaj do podboju. No i zobaczymy. Myślę, że cofnę, pójdziemy tutaj podbić inne forty, żeby to jak najszybciej zająć, zanim się cofną wojska osmańskie. Szkoda, że nie widzę nigdzie tutaj jakiegoś Mameluka, żeby się wbijał w ich terytoria. Mameluk chyba jest jeszcze wciągnięty w inną wojnę. Zresztą na ten moment toczy aż dwie, tak? Osmani Gazikum, którą przegrywa, i wojnę z Kwara Kunjul i Mazmadanem, na której ma 0, co jest bardzo złe, ale wreszcie chciałby sojusz. Szkoda, że dopiero w momencie, kiedy już go nie mogę wziąć. Dobra, zrobię tutaj troszeczkę inaczej. Do tej armii przydzielę armat Ricardo, niech tutaj nam stoi i podbija. Będziemy mieli wtedy taką drugą armię do szybszego podbijania w tym regionie. Kolejną armię zrobimy tylko i wyłącznie po to, żeby zasiege'ować te wszystkie prowincje. Tutaj zobaczcie, że kazałem już Mołdawii lecieć, to wszystko posiege'ować, co ona też robi. Nie chcę, żeby mi przechodzili po prostu na drugą stronę, przynajmniej na razie. No i będziemy lecieli w tą stronę dalej. Jako że jestem o to pytany pod każdym odcinkiem, a to już jest piąty, robicie tak, wchodzicie na prowincję, wciskacie D. Wtedy wydziela wam się, oczywiście na wrogiej prowincji, wydziela wam się minimalna ilość wojska potrzebna do oblegania i zdobycia danej prowincji, tak? Potem zaznaczacie sobie wszystko, o tak, myszką, i następnie klikacie na jakąś prowincję V. Odznacza wam to wtedy ostatnią jednostkę albo pierwszą jednostkę w grupie, nie pamiętam dokładnie. I po prostu tak klikacie V, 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 V. No i w ten sposób te armie sobie właśnie idą indziej rozstawione i możecie sobie coś takiego Carpet Siege'a zrobić. Samo zajęcie tych terytoriów, które już tutaj widzieliście, w sumie nie wiem po co wam pokazuję, jak jest wszystko to zajęte, zmniejszyło to przychody Osmana o około 20 golda, bo miał przed chwilą 87, to z War Repsami. Dobra, to może jeszcze War Repsy się troszeczkę tutaj zrobiły, a nam się powiększyły te przychody. Spoils of War mamy 6,53, no niesamowite to jest. Więc ta okupacja całego tego regionu będzie dla nas dość korzystna. Zastanawiam się też, czy tutaj jakiś wasali nie powypuszczać, ewentualnie tutaj byłoby wyjebiście Karaman nam wypuścić, bo on bardzo dużą część prowincji ma u Osmana. Zresztą jak sobie zobaczycie, to możecie takie rzeczy sobie zawsze tutaj popatrzeć na release wasal, co się najbardziej opyla. Krym jest takim krajem, Karaman jest takim krajem, czyli musicie zabrać sobie jakąś prowincję, która do nich należy. Bizancjum jest takim dużym krajem, który się bardzo opłaca robić na Reconquestie. Ja mogę sobie pozwolić no niestety na żadną ilość wasali, bo mamy tak dużo sojuszników.
Dobra, dojdzie do pierwszej naszej bitwy tutaj z Imperium Osmańskim. Oni tutaj chyba, nie no, mogą dołączyć, mogą przejść, ale dostaną wtedy karę, jeżeli dodam -2, więc będziemy starali się tutaj ich zaatakować i na takiej petardzie dość pokonać te wojska 38, 30 tysięcy. No mam nadzieję, że to spowoduje, że Mameluk będzie miał okazję tutaj odbić swoje terytoria i dalej tutaj pomęczyć Imperium Osmańskie z tej naszej strony. Bardzo by nam to <laughs> pomogło, nie ukrywam. Jak widzicie, dalej kazałem, tutaj zaznaczam, Mołdawic ma atakować, ja na to już po prostu nie mogę mieć sił. Co mogłem, to zająłem swoją armią, a cała reszta no to niestety to już musi nam robić tutaj Mołdawia. W sumie też podpowiadaliście mi, żebym zamieniał prowincję z fortami na to, żeby to miała je Mołdawia, wtedy ona je będzie utrzymywać, a ja nie będę za to bulił. Co też jest takim dobrym pomysłem dla mnie, że po prostu im poprzekazujemy, a następnie te prowincje z fortami weźmiemy sobie z powrotem. Mam nadzieję, że będę o tym pamiętał przed końcem Peace Deala. Dobra, i doszło do pierwszej naszej większej bitwy. No mam nadzieję, że rozbijemy Turasów, kebasów. My mamy 105, 100, mamy wszystko gorsze. Taktykę mamy lepszą. Taktyka jest mega ważną statystyką, jak nie najważniejszą w tej grze, ponieważ ona zmniejsza wasze straty, które otrzymujecie. No i okej, w sumie to patrz, no wyjebiliście, rozbiliśmy po prostu ogólnie Turków. Aż żałuję, że nie mieliśmy tu... O, i doszło do kolejnej bitwy. Co prawda tutaj zaczynamy z gorszymi moralami, więc możemy to przegrać niestety. Mimo iż mamy większą armię, 105, no bez jaj te role to po prostu jakaś masakra. W fazie Fire'a natomiast ich niszczymy, faza szoku, no niestety przewaga dla Imperium Osmańskiego totalna. Następnie, o kurka, kurka, no blisko, ej, no bardzo podobne role mamy cały czas, nasza przewaga liczebna tutaj robi to swoje. 0 kurka do jednego, nie no, jeden dobry rol dla mnie, jest i się wycofali. Jakbyśmy mieli flotę, moglibyśmy ich tutaj stack wipe'ować, ale floty nie mamy i w sumie z flotą osmańską to my się za bardzo nie mamy co tutaj mierzyć. Dobra, teraz pójdziemy tutaj na północ, czyścimy te mniejsze kraje. Możliwe, że też zdobędziemy przy okazji Krym. No ja dalej raczej iść nie będę. Muszę po prostu no już tylko tę prowincję tutaj oblegać. Mamy też stolicę, więc jest dobrze. Udało nam się dopaść tutaj wojska tureckie, przekroczyli po prostu przejście przy Konstantynopolu. To jest najfajniejsze, że mimo iż mogą przejść bezpośrednio ze stolicy do Edirne, no to jednak z powrotem muszą lecieć tak naokoło i to jest <laughs> bardzo fajna technika na stack-wipe'owanie ich armii po kolei. No gorzej jak się zbiorą w kupę, <laughs> no to wtedy to nie jest dobra technika. Dobra, czekajcie. Ja tutaj muszę bardzo się teraz bawić tym wszystkim. Zastanawiam mnie, czemu Osman nie ma tutaj kary przejścia za cieśninę. W teorii powinna być. My tutaj staliśmy, wbili się w nas. Totalnie nie mam zielonego pojęcia, czemu nie mają kary przejścia za cieśninę. Naprawdę, to jest jakieś nieuczciwe. No nic, trudno. Uuu, jakim dużym stakiem się w nas wbił. Kurka, jest taka dość wyrównana bitwa, chociaż ja już tutaj na wszelki wypadek zacząłem rekrutować, jak widzicie, najmusów i po prostu dosyłam sobie na pauzie. <laughs> Serio, mogę mieć jeszcze jeden bonus z tej ery? No ale tak naprawdę nic z tej ery już nie potrzebuję, bo ona i tak się zaraz kończy za 5 miesięcy. Z nich sobie to po prostu leci w najlepsze.
No, dajecie, dajecie, dajecie! Kurde. Nie, no ładne role mamy, kurde. Jakimś cudem to wygrywam, przynajmniej wygrywałem na razie, ale dosyłajmy jeszcze wojsko. Jak widzicie, mój manpower jest totalnie na wykończeniu, ale już dużą część prowincji mamy też zajętych u Osmana. Bardzo dużo warscore'a mamy wziętego. Z bitew też mamy nawet dość sporo. Mogłem jednak wziąć tę bitwę, bo tutaj na cieśninach się po prostu wyjebiście broni. Nie mogłem rzeczywiście wziąć tego warscore'a za bitwę. Nie spodziewałem się, że mi się to po prostu uda zrobić. Co nie zmienia faktu, że w zasadzie to tylko i wyłącznie dlatego wygrałem, że po prostu atakując tutaj, wojska się stąd musiały wycofać po prostu naokoło i iść. I tylko to mnie tutaj ratuje, że po prostu nie idzie jednym stackiem, tylko Osman sobie to dzieli na dwa i dzięki temu ja rozbijam jego armię po kolei. Jest to świetna forma ataku tutaj. No i 13 do 12 tysięcy, tutaj jeszcze 4000 armat się w nas wbija. Nigdy nie dosyłajcie, by the way, na wsparciu armat. To się totalnie nie opłaca. No ja za chwilę będę stakował moją armię. Zmniejszał Restoration Union Casus Belli na Węgry. No tak, w sumie mają taką misję, jak są tak słabe Węgry. No trudno, mogłem to jakoś bronić, nieważne. Sam się zastanawiałem, czy nie zrobić Unii nad Węgry, tutaj tego po prostu nie odbić, no ale to widocznie będę musiał jakoś to przenieść sobie potem od Austriaka tą Unię, nieważne. Zobaczymy. Ej, ja teraz zauważyłem, że ja tutaj miałem taką całą misję, Reclaim Prussia, potem granica z Osmanami, co mi właśnie zwiększa tutaj ilość prowincji, plus mi daje claimy na to wszystko, wyjebiście. Ale też gdzieś mieliśmy Unię, nie? Poland Games Claims i co ja muszę mieć? To wszystko muszę mieć zdobyte. Okej, jak to zrobiłem, to mógłbym mieć Unię z Węgrami. Co byłoby nawet dość takie fajne. Jak to wygląda w Moskwie? Czy tutaj, no niestety nie ma... Kurka, serio? Czekaj, Regency for... Ja nie mogę, i umarł ten typ, jest teraz regencja, aż tyle lat? Co za nieuczciwa jest ta gra, no prawie Unię miałem. Ile? Z 3 lata, 3 lata mi brakło, żeby mieć Unię nad Moskwą. Zaczęła się era reformacji i w zasadzie co ja tutaj już mam zrobione? Mamy nawrócone prowincje, mamy przyjęte, <laughs> o, czyli 3 grupy aż mamy. I wszystkie prowincje z mojej grupy kulturowej. Moją grupą kulturową co jest? W sumie nawet nie wiem, wstyd się przyznać, <laughs> jak na grę na tym poziomie acceptable, nie, culture, aha, czyli też jeszcze to bym musiał zrobić, no trudno, to tego nie zrobimy, tej misji. Co ja tu jeszcze mogę zrobić dla nas? W zasadzie to możemy tylko zrobić nic. No i chyba trzeba byłoby pisować, bo widzę, że zakończyła się na moje szczęście pokojowo, chyba nic Mameluk nie stracił podczas wojny z Imperium Osmańskim. My natomiast tutaj mamy prowincję. Bardzo chętnie chciałbym spróbować jeszcze Icel zdobyć od nich, no niestety żadnej... To biorę Icel <laughs> dla siebie. Jakim cudem? Ej, co jest w ogóle? Czemu ja mogę Icel brać dla siebie i wyjebiście? Dobra, to weźmiemy wszystko to, co najbardziej osłabi Osmana. Nie muszę tego potem jakoś... Znaczy, będzie mi problem z tłumieniem buntów i tak dalej.
Ale potrzebujemy po prostu osłabić trade Osmana w tym regionie. Możliwe, że nawet zaraz tu zmienię na mój główny trade, więc te prowincje bardzo nam się opłaca mieć. Plus <laughs> będę musiał zaraz tutaj zrobić sobie flotę transportową do tłumienia buntów na banki. To będzie cała, cała moja flota na ten moment. I cel będzie po to, żeby tutaj zaraz wypuścić sobie wasala i po prostu odbijać dla niego ziemię. Taki peace deal wysyłamy Imperium Osmańskiemu. Nie jest on najlepszy, ale chyba nic lepszego na ten moment sobie niestety tutaj nie zrobimy. Zakończyliśmy tą wojnę. Jak widzicie, straty mamy porównywalne co do Imperium. <laughs> Spłaćmy też część naszego zadłużenia, ale najlepsze jest to, że weźmiemy sobie w tym momencie sojusz z Mamelukiem, co będzie dla mnie bardzo, ale to bardzo przydatne w kolejnej wojnie z Osmanem, którą planuję. Wymienimy to za sojusz, nie wiem, z Brandenburgią, która do tej pory za bardzo mi się nie przydała, a po prostu posiadanie Mameluka tutaj na sojuszniku pozwoli nam wołać go do naszych wojen, co pozwoli nam tutaj bardziej to wszystko podbijać. Puszczamy też od razu Subjecta, Karaman. Tak jak mówiłem, będzie niestety sunnickiej wiary, ale jednocześnie dostajemy aż tyle prowincji z powrotem tutaj do odbicia. Podobnym krajem, który potem się tutaj opłaca wypuścić, to jest na przykład Syria, tylko że to jak będziemy podbijali Mameluka, i Irak na przykład od Kwarakunjul. W sumie teraz się zastanawiam, czy nie zrewiduję mojej strategii jednak. Nie będę próbował atakować tutaj poprzez... Tylko nie mam jak zaatakować i zresetować trusa z Osmanem. Nie, może zaraz weźmiemy z jakimś gówniakiem Osman Trusa i będziemy po prostu starali się to robić, żeby atakować non-topper teraz Imperium Osmańskie. A zauważyłem, że mam jeszcze jedno duże, bardzo duże szczęście tutaj przeciwko Osmanowi. Zobaczcie, mają teraz władcę z dwójką przy militarnych, a następca jest z jedynką. To jest szansa na to, że w najbliższej wojnie z Osmanem będę toczył raczej mając przewagę technologiczną niż będąc zacofany. To jest bardzo duży fuks, bo rzadko kiedy Osman ma kiepskich władców, albo tak kiepskich władców jak ma teraz. Przystępujemy do wojny z Litwą. Wykorzystamy Casus Belli Cleansing Heresy. To powoduje, że nie będziemy praktycznie nic płacili za zdobyte prowincje. Jak widzieliście też mamy mniejszą wtedy agresywną ekspansję. No i bardzo mi to odpowiada ogólnie. Dwie fortece, które trzeba po prostu zdobyć i zdobędziemy je praktycznie z marszu. Jesteśmy ahead of time, więc możemy sobie pozwolić na wydatkowanie punktów militarnych w ten sposób. Przy okazji też wprowadzam tutaj w Warszawie kolejną instytucję, z tego co widzę. I robię to głównie przy pomocy punktów militarnych i dyplomatycznych. W sumie to zawsze najbardziej się opłaca wydawać te punkty. Kończymy wojnę z Litwą. W zasadzie nie była ona nic, ani ciężka, ani nic. Już mi się nie chciało pokazywać tych wszystkich bitew. Bierzemy następującego peace deala. Prowincję, te, które tutaj widzicie, żebym mógł wykonać misję w tym momencie, ale w zasadzie, żebym mógł tutaj pójść dalej z tymi moimi misjami. Mówicie Commonwealth. Dostaniemy wtedy A nie. Permanent, czyli... A nie, tutaj jest dopiero Unia. A, czyli ja teraz Unii nie mam, czyli to jeżeli Węgry są już pod jakąś Unią, to ja dostaję permanentne claimy na cały ten obszar, a nie na Unię. Okej, co też nie jest złe, bo ja mam teraz perma claimy na to wszystko. <laughs> Oh my god. Mogę całe Bałkany zdobyć jako Polska, po prostu nie płacąc za to ani jednego punktu dyplomatycznego. Tylko że tutaj te claimy są do 35, a te są permanentne. Co jest dość, dość takie ciekawe, więc będziemy musieli się teraz spieszyć w tych moich wojnach z Imperium Osmańskim. Tutaj trochę błąd popełniłem, nie zabrałem żadnej prowincji obok Ragusy, żeby mógł na przykład Trusa zresetować w ten sposób, atakując po prostu Ragusę, ponieważ Imperium Osmańskie nie gwarantuje, no ależ trudno. Szkoda, że Gazikund stał się ich wasalem. I na tym też skończymy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zobaczymy, co nam w przyszłość przyniesie. Na pewno więcej wojen z Imperium Osmańskim. Coś tutaj trzeba po prostu z tym wykombinować, bo jesteśmy w takim momencie, że rzeczywiście teraz mamy dobrą okazję do rozwalenia Osmanów na wczesnym etapie gry, co jest bardzo fajne i bardzo mocne. I możliwe, że zmieni też moje całe podejście tutaj, które sobie planowałem i będę mógł jednak do 1600 zająć całe Indie. Tak jak przypuszczałem, że mi się uda. Jeżeli Imperium Osmańskie upadnie, to tak naprawdę już niczym więcej nie muszę się przejmować. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Pamiętajcie, jeżeli macie pytanie, napiszcie komentarz. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!